Tłumy wlały się do kościoła. Widok urny Kołaczkowskiej chwyta za serce. 28 lipca o godzinie 11 rozpoczął się pogrzeb cenionej artystki Joanny Kołaczkowskiej, której odejście wstrząsnęło całym krajem. W kościele zjawiły się prawdziwe tłumy. Widok urny chwyta za serce. Śmierć Joanny Kołaczkowskiej. Wszyscy do ostatniej chwili wierzyli, że Joanna Kołaczkowska wygra walkę z chorobą. Lata temu, kiedy była w ciąży, usłyszała diagnozę czerniaka. Udało jej się wyzdrowieć, a kolejna informacja o nowotworze spadła jak grom. Wszyscy do ostatnich chwil wierzyli w cud. Niestety był to podstępny rak mózgu. Niestety w nocy z 16 na 17 lipca doszło do najgorszego. Joanna Kołaczkowska zmarła w wieku 59 lat. Z ogromnym bólem i smutkiem zawiadamiamy, że odeszła Joanna Kołaczkowska. Nasza Asia. Przyszło jej zmierzyć się z najgorszym i najbardziej agresywnym przeciwnikiem. Walczyła dzielnie, z godnością, z nadzieją. My razem z nią. Wyczerpaliśmy niestety wszystkie dostępne formy leczenia. Wierzyliśmy w cud. Cud nie nastąpił. Asia odeszła spokojnie, bez bólu. W otoczeniu najbliższych i przyjaciół, wśród tych, których kochała i którzy kochali ją bezgranicznie, przekazano. Pogrzeb Joanny Kołaczkowskiej. Joanna Kołaczkowska została pożegnana na dwóch ceremoniach. Msza żałobna rozpoczęła się 28 lipca 2025 roku, o godzinie 11 w kościele pod wezwaniem Karola Boromeusza na Powązkach, a półtorej godziny później zaplanowano świecką uroczystość w sali Powązki Wojskowe. Aktorka spocznie na cmentarzu wojskowym na Powązkach w Warszawie. Rodzina już wcześniej poprosiła, by nie kupować kwiatów i wieńców, a w zamian wesprzeć fundację. Zaapelowała również, by nie składać im kondolencji. Widok urny Kołaczkowskiej chwyta za serce. Na ceremonii pogrzebowej pojawiły się tłumy żałobników, chcące pożegnać cenioną aktorkę kabaretową Joannę Kołaczkowską. Przed ołtarzem pojawiło się artystyczne zdjęcie Joasi, ogromny wieniec kwiatów oraz urna w turkusowym kolorze, z wytłoczonymi latami jej życia.
Ten widok rozdarł serca bliskich i fanów. Wielu z nich wciąż nie pogodziło się z odejściem idolki. Zdjęcia z pogrzebu zobaczycie poniżej.